Czekajcie. Co to jest? Coś tam jest. Murena! O mój Boże! Patrzcie na to! Wow! Spójrzcie na to! Okej, nie mogę trzymać go z dala od wody zbyt długo. Musimy znaleźć dobre miejsce. Przejdźmy do tej szczeliny. Wow! Myślę, że wiem, co zrobić, żeby zaprezentować tego węgorza. Nie za bardzo mogę wyjąć go z wody, więc może wsadzę go do jednego z naszych pudełek. Czy ktoś może przytrzymać tę murenę w wodzie? O, w ten sposób. Okej, super. Ściągnę plecak, a teraz napełnimy to wodą. Okej, to bardzo delikatny manewr. Muszę być szybki. Okej, mamy to. Doskonale! Tak! Najpierw najważniejsze rzeczy. Porozmawiajmy o rodzaju mureny, którą tu mamy. To jest echidna nebuloza. Nazywa się jej mureną śnieżynkową, ponieważ jak widzisz, na jego bokach przez środek przechodzi cała ta piękna siatka wzorów w kształcie płatków śniegu. Murena jest właściwie rybą, a nie wężem. Wiele osób myli te zwierzęta z wężami, z wężami morskimi, a wcale nie są one jadowite jak wąż morski, chociaż mają ostre jak brzytwa zęby. Mają dwa rzędy zębów na górze i jeden rząd zębów na dole. A na dodatek, wyobraźcie sobie, w gardle mają inny zestaw szczęk, zwany szczękami gardłowymi, które są wewnętrzną strukturą szczęki, której używają do przeżuwania posiłków i wciągania pożywienia, ponieważ resztę ofiary trzyma w przednich zębach, co jest dość przerażające, jeśli się nad tym zastanowić, ale jest to wysoce przystosowany mechanizm, który pozwolił tym murenom rozwijać się w ekosystemach takich jak te baseny pływowe w Australii. Wow, widzicie? Próbuję ugryźć swoje odbicie. Mureny są dość agresywnymi zwierzętami. To jedno ze zwierząt, o które musimy się najbardziej martwić, kiedy nurkujemy. Nie ustępują. To bardzo odważne stworzenia i nie boją się ludzi. Wiadomo, że atakują nurków, gdy za bardzo się do nich zbliżymy, dlatego zawsze, gdy widzimy węgorze pod wodą, staramy się zachować od nich bezpieczną odległość. Ale w wyjątkowej sytuacji takiej jak ta, mogę wziąć murenę, włożyć ją do pojemnika i zbliżyć do kamery. To jest niesamowite. Mureny mają wyjątkowo słaby wzrok. Mimo że ma bardzo piękne oczy, te jasno-żółte oczy po obu stronach głowy naprawdę nie widzą zbyt dobrze, więc bardzo polegają na swoim zmyśle węchu. Ich zmysł węchu jest niesamowity. Jeśli zrobimy wystarczająco dokładne ujęcie, widać, że z nozdrzy wychodzą mu te małe, żółte wyrostki. Może ich używać do kierowania swoim zmysłem węchu, więc jest to całkiem fajna, mała adaptacja. I zwierzę to, jak większość muren, potrafi filtrować wodę, otwierając i zamykając usta, a następnie przeciągając wodę przez skrzela w celu oddychania.